Siemka widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Dying Lighta. E, witam was znowu z opuszczonego, z, z, z Harranu. W ostatnim odcinku sobie zrobiliśmy taki tutorial. Jesteśmy u doktora Zero i mamy y, zagadać do Spike'a o jakieś zadanie. Ja przed rozpoczęciem odcinka poproszę was o zostawienie subika, łapki. Dziękuję za tak pozytywny odbiór poprzedniego odcinka. Tak. A my, my zaczynamy odcinek. Ała. Dobra.
Spike? Jestem Crane.
Tylko tego mi brakowało. Kolejny żółtodziób. Dobra, słuchaj uważnie, bo nie będę powtarzał. Zrzutów są dwa rodzaje. Jeden to żarło, apteczki, survival i takie tam. Drugi rodzaj skrzyń zawiera antyzynę. Ci z G R E wysyłają sygnał wideo i stąd wiemy, że coś do nas leci. Problem w tym, że zrzuty z antyzyną wpadają za często w łapska ludzi Raisa, a bez antyzyny mamy przerąbane. Rais i jego ludzie pracują tylko w dzień, bo każde wyjście w nocy to proszenie się o śmierć. Ale dwa następne zrzuty antyzyny lądują dziś o zachodzie słońca i Brecken chce po nie iść. To może być nasza jedyna szansa dotarcia do zrzutu.
Ech, co mam zrobić?
No jak mówię, iść tam po nocy to samobójstwo. Byłoby, gdybym od tygodni nie tworzył bezpiecznych stref i nie zastawiał pułapek. A tak robiłem. Brecken z ekipą będą dziś bezpieczni. O ile pójdziesz tam teraz i uzbroisz pułapki, to możesz zrobić.
No dobra, co to za pułapki? I jak je uzbroić?
Zobaczysz sam, ja cię pokieruję. Tylko pamiętaj, bez pułapek Brecken nie przetrwa nocy. A jeśli nie wróci z antyzyną, będzie po nas wszystkich. Przed wyjściem weź jeszcze petardy na drogę. Moja robota. Robią zamieszanie, mogą ci się przydać.
Dobra. E, klikamy sobie jeden. A, czy, aby zmienić broń, przytrzymaj tab i jeden. Aha, dobra. Tutaj. Okej, czyli mamy uzbroić pułapki. Dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Zbieranie przedmiotów. Aha, no dobra. Aha, dobra, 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 dobra. Szukaj otoczenie, okej. Wychodzimy sobie z bezpiecznej strefy. I lecimy uzbroić pułapki. Dobra. Gdzie są te pułapki? Straszliwie daleko to jest.
Okej, najpierw bryka.
Kurde.
Podnieś maskę i podłącz akumulator.
Dobra.
To powinno włączyć pułapkę.
Mówi Jade. Czy ktoś jest teraz na zewnątrz? Pilnie potrzebuję pomocy.
Ech, jestem na zewnątrz. Robię dla Spike'a.
Ty jesteś Crane, prawda? Słuchaj, nasz biegacz sprawdza jedno ze schronień, które Brecken chce wykorzystać podczas swojej misji. Jest na podwórzu, opodal Wefy i Mirmaru, otoczony przez zombie. Musimy mu pomóc.
Zajmę się tym.
Dobra. Mamy jeszcze komuś pomóc. Leży. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Do następnego ocalałego. Dobra. Wy możecie zostawić suba, łapeczkę, to mi też bardzo pomaga. Jeśli to zrobicie, bardzo wam będę wdzięczny. Ojeju. Tak. Robimy to. Pyk.
Dobra, Jade, jestem na miejscu. Są też zarażeni.
Uważaj na siebie, Crane.
Ale co? Oj, chyba już za późno. Chyba tak.
Szlag. Obawiam się, że dla niego już za późno.
Dobra, kończ sprawę. Tylko
Załatwione. Niech to szlag.
nie miałeś wyboru. To już nie był człowiek. Teraz szybko.
Kurde.
Ciągle musisz włączyć światła. Tylko wtedy to miejsce będzie bezpieczne w nocy.
Włączamy zasilanie i to jest nasza bezpieczna strefa. Z tego, co mi się wydaje. Jest.
Cholera.
Dobra. My, my zobaczymy, co my tam mamy. Aha, mamy tylko czyste ubranie. Dobra.
Jak ci idzie? Włączyłeś światła?
Dobra.
Ech, już prawie. Daj mi chwilę.
Idziemy się skontaktować z G R E. Jeśli ktoś nie wie, to my zostaliśmy tu wysłani przez G R E do znalezienia. Dobra. Dobra, otworzone. No dobrze, że wytrychy są tanie, nie? Bo to było masa. O, jakaś broń. A my sobie wchodzimy tutaj na górę i kontaktujemy z G R E.
Tu Crane.
Raportuj.
Spotkałem się z lekarzem, to naukowiec. Przygotowali mu laboratorium w ciężarówce, pracuje nad lekiem na wirusa. Nazywa się Zir. Halo? Słyszycie mnie?
Zrozumiano. Masz nowy cel drugorzędny. Utrzymaj przykrywkę i postaraj się zabezpieczyć jego badania. Potwierdź.
Skradziony plik nadal ma najwyższy priorytet, prawda?
Zgadza się. Prawdopodobieństwo, że samotny badacz pracujący w ciężarówce mógł odkryć coś ważnego, jest znikome. Ale chcemy zobaczyć jego wyniki, na wypadek gdybyśmy się mylili.
Dobra.
Jade, załatwione.
Kontakt z giera.
Dobrze. Musimy przygotować więcej takich miejsc. Mamy ich sporo upatrzonych na przyszłe schronienia.
Dobra.
Spike zaznaczy je później na twojej mapie. I Crane, dziękuję.
Okej.
Oddaję głos Spike'owi.
Teraz musisz wrócić do głównego zadania i uzbroić kolejną pułapkę. Niedaleko masz następny samochód.
Jasne.
Ojeju.
Na ulicy roi się od zarażonych.
I co ty na to? Zejdź z ulicy. Staraj się iść po dachach, tam cię nie dorwą.
Otaczają samochód, Spike.
Masz chyba jeszcze petardy, co? To rzuć parę w tłum. Łatwo rozproszyć uwagę tych martwych gnojków.
Dobra. Latujemy. Zabijamy. I mamy punkt umiejętności, widziałem. Wskazówka. Dobra. Nie obchodzi mnie to. Poziom przetrwania i poziom siły. Dobra. No spoko, spoko. A, no to szkoda. A, spoko. Escape. Poziom siły. Spoko. Nie za bardzo mnie to obchodzi. Dobra, ogłuszenie. Naucz się ogłuszać. I jeszcze jedno auto. Rzucamy petarda. Chwila.
Spike, skończyłem z samochodem.
Trzymaj tak dalej, a może ci się nawet udać.
Dobra, wchodzimy.
Niedaleko masz kolejną pułapkę.
Gdzie?
I może już sam wiesz, ale nie daj się dopaść na otwartym polu.
Spike, te dziwadła są wszędzie. Jak uruchomić pułapkę, jeśli będzie potrzebna?
Nie da się, mówiłem ci. One są tylko na nocną misję.
Szlag by to.
Przechodzimy sobie po dachach, dawaj.
Tam musimy się dostać, no dobra. Tam? Tam, dobra. Przechodzę tędy. O, shit. A, i znowu przypominam, jeśli y, co, źle mnie słyszycie, jeśli, e, nie wiem, gra jest za głośna czy coś, to napiszcie w komentarzach, to ja to poprawię. A ja nie wiem, jak się tam dostać. Chyba że z mostu? A, dobra, już widzę. Dobra. Przechodzimy tak, tak i tak.
Imponujące ustrojstwo.
Trzy razy jaśniejsza niż zwykła latarnia uliczna. Nieźle opala zarażonych.
Dobra. Pyk. Robimy sobie skrzyneczkę. Pyk, cyk. I jedziemy, mamy jakiś klucz i mamy kawę. Coś tu jeszcze jest? Jeśli tu jest... O kurde. Gdzie my mamy następne pułapki? Dobra, w tą stronę. Musimy tutaj, no... Yy... Dobra, czyli lecimy po dachach. Pyk. Dalej. Pyk. Gdzie tu jest ta pułapka? Dobra, czyli tędy. O, mega muzyczka z Dying Lighta. Lecimy. Którędy teraz? O kurde, gdzie... Gdzie to jest? Jak mi się tam... Dobra, już chyba widzę. Pyk. Lecimy. Pyk. Pyk. Dajemy radę. A teraz musimy sobie tutaj jakoś wyskoczyć. Tak. Dobra. Za pierwszym. Odpalamy.
Dobra, lampy gotowe.
Więc jesteś gotowy na kolejne zadanie. Lepiej się pośpiesz.
Dobra. Kiedy... O, dobra. Gramy, lecimy.
Nie, gdzie to jest? Aha. Aha, to jest tam. To jest, to jest tu. I tutaj nam wysiadnie prąd. Tak.
Cholera! Spike, w całej dzielnicy siadł prąd. Co jest grane?
Ech, nie, znowu? Dobra, słuchaj. Niedaleko ciebie jest rozdzielnia. Idź ją sprawdź.
Kiedyś to grałem. I pamiętam jeszcze, że nam prąd tu wywaliło. I że wracamy po ciemku.
No i ta awaria stawia nas w naprawdę ciężkiej sytuacji. Jesteśmy bezbronni, a do tego bezpieczne strefy i niektóre moje pułapki bez prądu są do niczego. Jak najszybciej musimy przywrócić zasilanie.
Pyk. Co ja mam zrobić? A, tutaj, dobra. Ojeju!
Jezu, co to takiego?
Co to, co to jest? Unikaj, unikaj, unikaj. Tradycyjna taktyka. Ojej. Typ nie żyje. Dobra. sto sześćdziesiąt sześć dolarów. Dobra, a, a my musimy szybko włączyć prąd, bo to bardzo ważne. Włączaj, włączaj, włączaj. Halo? A nie. Uuu, ale dostał. C. Brak. Dobra. My włączamy.
Dobra, włączyłem wszystko z powrotem w rozdzielni. Ale skoro raz było zwarcie, to może znów się zdarzyć, nie?
Elektrykę zostaw mnie, okej? Ty weź tyłek w troki i dostań się do bezpiecznej strefy. Będziesz tam musiał spędzić noc.
Dobra.
Dobra. Aha, dobra. A my... O, tak. O nie. Czekaj, ile kosztuje nam wytrych do zrobienia? Zobaczmy. Plany, wytrych. Zrób. Aha, to się trzy robi, myślałem. Dobra. I to było gdzieś tu. O tak. Pyk. Dobrze. Bierzemy. Mamy jakąś rurę. Tu jest otwarte, otwarte. Dobra. I gdzie jest następna? Ojej, gdzie to jest bezpie... Gdzie to jest ta bezpieczna strefa? Którędy byśmy poszli? Ten, tędy, tędy, dobra. Dobra, lecimy. Prosto przed siebie. Tutaj nad mostem może. Oho. A tu co jest? A, to już nie wiem, co to jest nawet. Dobra, wchodzimy sobie na dach. Tam są, tam jest nasza wieża, dobra. My lecimy dalej. Pyk. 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 Dostał. Ładnie, ładnie. No, dawaj, dawaj, dawaj. Lecimy, lecimy. A, dobra, tędy wchodzimy, pyk. I jesteśmy, dobra. W bezpiecznej strefie.
O, w mordę.
Co to jest? Co to było? Widzowie, co to było? Hmm? Co to było za zombiak jakieś?
Co to w ogóle było?
Co to jest za mutant?
Doktorze? Tu K L Crane.
Crane! Jak mogę ci pomóc?
Właśnie widziałem dziwne zombie pokryte zielonymi wrzodami. Zwiało, jak tylko mnie zauważyło. Słyszałeś o czymś takim?
Niestety to za mało informacji. Ale jak zobaczysz następnego, daj znać, dobrze?
Co to było? Ale my idziemy spać.
Crane, nie śpisz? Stało się coś niedobrego. Musimy pogadać.
Dobra, daj mi chwilę.
O nie, coś, jakiś tutorial. O. Odblok... A, tam jest... Ja mam parę D L C-ków, to mam zrzut zawartości, skok na więzienie pod swoimi... Aha, dobra. Co to jest? Co my tu mamy? Strój, taki, taki, taki. Dobra, weźmiemy sobie taki. Fajny jest. I F siedem. A co to jakiś dziwny jest? Dobra. D L C Horda Bozaka. Nowe plany przedmiotów i, i plany. O, mamy jakieś nowe plany. Paralizator, hydroelektrownia. Jakaś takie coś, takie coś. U, mamy kuszę. Ale bronia. Dobra. Ale my lecimy sobie do wieży naszej. Kuchnia i magazynowa, dwie strefy kwarantanny. Dwie strefy kwarantanny. Jakieś dwie nowe strefy do odblokowania. To fajnie. Pomów ze Spike'iem. Gdzie tam jest Spike? Gdzie jest Spike? Gdzie jest Spike? Dobra, tutaj. Aha, po tym po czymś takim można się wspinać. O nie. Dobra, już się nie wspinam, już nie próbuję nawet. Dobra. Wskakujemy sobie. Dobra, i wchodzimy, gadamy.
Crane, na początek świetnie się spisałeś. Jak będziesz czegoś potrzebował, wal do mnie. A na start masz latarkę U V i tego pilota. Jak wpadniesz na przemieńca, zaświeć diabelstwu prosto w oczy albo zwab do pułapki i uruchom ją pilotem. Jasne?
Jasne.
Doskonale. A teraz do rzeczy. Pomimo twoich starań, misja Breckena zakończyła się fiaskiem.
Szlak by. Jak się czuję?
Żyję, ale musisz teraz wrócić do wieży. Jade zwołuje wszystkich zwiadowców, to znaczy, że ciebie też.
Dobra. Czyli niestety misja Breckena się nie udała.
Zamelduj. Dobra, ale najpierw przed zameldowaniem dostaliśmy punkt siły. Punkt siły dostaliśmy, tak? A nie, nie dostaliśmy punktu siły. Punkt zwinności dostaliśmy. Unik. Chcemy sobie to kupić i punkt przetrwania. Naucz się lepiej wykorzystywać miejsca. Naucz się... Nie, chyba to. Na razie mi będzie bardziej potrzebne, a nie jakieś wspomagacze z ziółek. Dobra, my sobie wchodzimy tu. Pyk. O, dobra.
Tu Crane.
Raportuj.
Możliwe, że za chwilę spotkam przywódcę wieży.
Zrozumiano. Potwierdź jego tożsamość i niezwłocznie się z nami skontaktuj.
Okej. Czyli G R E chce poznać sobie tożsamość y, Breckena, jak się podaje. Aha, dobra, my sobie wchodzimy na dach, tylko że mi się to udało. Pyk. Wejście, pyk. No i dawaj. Wchodzimy. I do windy.
Wygląda na to, że misja Breckena zakończyła się fiaskiem. Jade zwołała spotkanie w wieży. W końcu nadarza się okazja spotkania się z Breckenem twarzą w twarz i potwierdzenia jego tożsamości.
Dobra. I tak, y, chyba co przejazd windą jest takie podsumowanie naszego kolegi.
Dobra robota, trzydziesty pierwszy. Znaczy Crane, prawda?
Co tu mamy? O, tu coś mamy. O, handel, handel, handel. A my mu sprzedamy papierosy, bo my nie palimy. Pyk. I kawę mu sprzedamy. Pyk. A i to wszystko na razie, dobra. Chwila. Tu jest... To nie. To nie jest nasz pokój. Gdzie my? To jest... To jest chyba nasz pokój. Tak, to jest nasz pokój. Dobra. Mamy gitarę. To spoko. I mamy widok z okna. Dobra, my lecimy do Breckena.
Słuchaj, Brecken ze zwiadowcami byli wczoraj po zrzut poza wieżą. Wytracił ludzi przez gryzoni, dał ludziom Raisa się zaskoczyć, zebrał tęgie manto i stracił towar. Teraz chce pójść po następny zrzut całkiem sam. Nie może tego zrobić, a ty musisz mnie poprzeć. Łapiesz?
Na litość boską. Ty się ledwo trzymasz na nogach. Potrzebujemy cię żywego, baranie.
Okej, no to wchodzimy. Bądź pewny siebie. Brecken? Lena?
Może ty do niego przemówisz?
Jade, kto to jest?
Kyle Crane.
Słuchaj, Brecken, tego tylko nam brakuje, żebyś znów tam polazł. Możemy znaleźć inny sposób, bez narażania ciebie. Prawda, Crane?
Dobra, pójdę.
Jasne, tak. Crane mówi, że chętnie pójdzie.
Jezu. Bez urazy, stary, ale jesteś zielony jak szczypior. Nie da się...
Crane da radę. Zacznie to tak, jak należy. Alena ma rację. Potrzebujemy cię tutaj, w wieży, żeby ich przekonać, że to jeszcze nie koniec.
A, szlag. Może jeszcze jedna próba, zanim pójdziemy do Raisa. Ta, okej, działasz. Ruszaj, Crane. Jade, masz chwilę?
Pewnie. Kieruj się na kocioł, zaraz się odezwę.
Wiesz, jest coś, o czym powinieneś wiedzieć. Brecken nieźle wtedy oberwał. Znacznie gorzej, niż chciałby przed innymi przyznać. Dostał w głowę. Teraz do tego zaczęły mu się ataki. A ja nie mam już Loratraksu.
Chyba nikt już nie ma. Jak zaczęła się epidemia, rozdawali go jak cukierki. Poszło tego w cholerę. Zapasy skończyły się dawno temu.
Tak, to prawda. Skąd to wiesz?
Co mogę dla ciebie zrobić, Leno?
Na mieście jest facet imieniem Gazi. Nie do końca ma po kolei w głowie, jeśli wiesz, co mam na myśli. Jego matka cierpiała na padaczkę i on co miesiąc przychodził po jej leki. Kobieta nie żyje od dwóch lat, ale Gazi nadal chodził do apteki po tabletki dla mamy. Gazi lubi rutynę, a do tego potrafi być bardzo uparty, więc aptekarze po prostu mu je wydawali.
Myślisz, że cały czas zbierał lekarstwa?
Jeśli ich nie ma, to naprawdę nie wiem, skąd jeszcze moglibyśmy je wziąć. Gazi mieszka pod estakadą. A, i nie wspominaj mu o śmierci matki. Nie zrozumie tego.
Idź na kocioł, zaraz się z tobą skontaktuję. Więc no. No, znajdziemy sobie tego Gaziego w już kolejnym odcinku z naszej pięknej gry o nazwie Dying Light dwa. Ja bym chciał kliknąć F pięć, czy tam F pięć i popatrzeć się do was z trzeciej osoby, ale nie mogę. To by było na tyle z tego odcinka, więc subujcie, lajkujcie i trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. Siema!